Witam serdecznie, ja nazywam się Piotrek. Znam Marcina i Kasię od dosyć długiego czasu, Marcina poznałem na studiach. Przypadła mi zaszczytna rola bycia reporterem w ich sprawie na ich weselu, tak? Ja akurat zupełnie przypadkiem spotkaliśmy z panem kamerzystą dwie Pauliny i w tle dwóch panów. Dwóch panów, którym już nie przekażemy mikrofonu, bo wiemy, co chcą powiedzieć. W takim razie dwóch Paulin, tylko i wyłącznie dwóch Paulin pytamy się, czego chciałyby życzyć parze młodej.
Udanego seksu, seksu, seksu.
Słodkiego, miłego życia!
Udanego seksu.
Mamy także drugiego ze świadków i to jest człowiek zwany Kormoranem. Ksywa nie wiadomo skąd się do końca wzięła, nikt tego nie pamięta, ale to jest człowiek zaufany.
O ksywie już nie może, nie opowiadajmy, nie opowiadajmy.
I jako że już trochę go przedstawiłem, że jest od Marcina, nie będę o to pytał. Zapytam się go po prostu, czego życzysz parze młodej, bo znasz oboje od dosyć dawna.
Parze młodej, aczkolwiek z tego <clears throat> wziąwszy, że mam ksywę Kormoran, <clears throat> a drugi notabene drużba ma ksywę Bocian, więc życzę im, żeby ten jego mały ptaszek się dobrze sprawował, <laughs> żeby uskrzydlił go dzisiaj, dzisiejszej nocy i żeby to dzisiaj rodzice oglądali.
I żeby to rodzice oglądali, tak?
I takich małych pisklaczków im jak najszybciej życzymy, żeby się powykluwały tam.
A ja chciałem wam opowiedzieć jedną sytuację, kiedy pojechałem z Marcinem w Bieszczady. Droga była bardzo długa, trwała 16 niekoniecznie godzin, ale nam zabrakło.
Ja będę obrazowo może tak. Patrz kamerę, tam jest nasz człowiek.
Ale nam zabrakło. Tak, widzę go.
Tam jest nasz człowiek.
Tak, ale nam zabrakło.
Zabrakło nam.
I pamiętam taką sytuację. Pojechaliśmy w Bieszczady. W Bieszczadach są długie trasy, są też krótsze trasy. No i pierwszego dnia oszczędzałem swoich kolegów, pojechaliśmy we trzech. No i poszliśmy na taką bardzo krótką trasę. I to było takie przetarcie. Ale następnego dnia poszliśmy na trasę, która według mapy trwała 13 godzin. My oczywiście zrobiliśmy ją w 7. Ale niestety w połowie trasy Marcin obtarł sobie
Dlaczego? Bo mieliśmy rakiet fuel!
<laughs> obtarł sobie w piątej godzinie lewą pachwinę, w szóstej prawą pachwinę. I powiem wam, że te 3 godziny na tych dwóch pachwinach kosztowały go więcej niż całe życie.
Powiem od czego.
Dziękuję, dziękuję.
Dobrze, więc w takim razie ja mam takie pytanie do państwa, czego państwo by życzyli? Przede wszystkim pani młodej, no poza tym panu młodemu, tak, no bo on jakby nie patrzeć, jednak trochę powiązany z panią młodą w tym momencie, na nowej drodze życia.
Znaczy, ja bym chciał powiedzieć, że młodej parze Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, żeby się szanowali przede wszystkim, mieli szacunek do siebie. No, życzę im potomka, bo to na pewno scala małżeństwo. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. I taka rada, żeby jak będzie już potomek, jechać po bandzie i robić, znaczy robić <laughs> jedno dziecko po drugim, bo my mamy dosyć długą przerwę i później się już nie chce, tak? Także na pewno dużo zdrowia i szczęścia przede wszystkim. Żeby młodej parze się szczęściło, mieli pracę, pieniądze, no i dużo, dużo zdrowia i potomka przede wszystkim i miłości. Wszystkiego dobrego dla młodej pary.
Udanego seksu.
Panie.
Szczęścia przede wszystkim.
Szczęścia, zdrowia,
Żeby byli się mili i dobrzy i żeby...
żeby im nie brakowało, tego, no jak to się nazywa, cierpliwości, żeby mieli dużo dzieci.
Tak, żeby Robert się miał z kim bawić.
<laughs> Żeby Robert miał się z kim bawić. I życzymy im wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego naj, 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 naj.
Tak, z całego serducha.
Tak.
Dziękuję serdecznie w tym momencie. Myślę, że możemy płynnie przejść do silnej grupy wsparcia z VAT-u. Ja znam tą uczelnię trochę osobiście, trochę z tymi ludźmi zdarzyło mi się wypić, przeżyć.
I co?
Także ich można by nawet zapytać, z której strony oni są.
Pozdrawiamy. I mamy tutaj głównego mówcę, który się za nami ukrywa.
Tak, także Mezo, dziękujemy za mikrofon.
Z której strony? Ale pamiętajcie, że jesteście nagrywani.
Mezo?
Tak.
To jest Mezo? Pan Mezo? No,
I my jednym głosem chcielibyśmy
powiedzieć, że po prostu kochamy.
Że
bardzo,
Kochamy.
ich
czyli
Szanujemy.
Twojemy, powiedział kolega, nie. Chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia
Parze młodej.
parze młodej od kolegów watowców, najskrytszych przyjaciół, którzy Marcina trzymali z każdym rokiem watowskim, żeby...
Ryża? Ale to trzymaliśmy co...
Nie, bo my go obiecaliśmy, że się uczył, żeby...
tak, żeby on był czempionem.
Tak. My staraliśmy się...
Szła.
Gdzie z ręcami?
Ale bo ja bym się chciał zapytać was, bo to ja mam takie pytanie do was właśnie, do was.
No. Do was?
Bo z czego wy, każdy z was jak jeden, pamięta Marcina najbardziej, najzabawniej albo najlepiej, niech Ślimak zacznie, bo on się już cieszy.
Ja mam... Witam serdecznie, mam na imię Ślimak. Kamera. Działo się to u mnie w mieszkaniu, kiedy już trochę z Marcinem się znaliśmy watowsko. Była u mnie prywatka, tak to teraz się mówi w dorosłych latach.
Prywatnie się tak mówi teraz.
I sobie piliśmy. I pozostałość z budowli mego to mieszkania, czyli deska mniej więcej Takiej wielkości została umieszczona na pijanym skroniu Marcina o godzinie 23. I niech mi kamera uwierzy, że on do godziny 9 rano, śpiąc, tą deskę na skroniu umieszczając, z nią wytrwał i z nią się obudził. Także moim zdaniem zuch chłopak.
Szacunek to. Starał się, robił co potrafił.
Tak.
Ja natomiast chciałem powiedzieć, że pamiętam Marcina tylko i wyłącznie z tego, że on...
Otwórz oczy.
Przepraszam, zapatrzyłem się w ciebie, no, wybacz. Marcin po prostu był człowiekiem, który...
Szalonym.
Szalonym. On był wariatem. On potrafił spać wszędzie. Normalnie nie było miejsca, w którym on by nie uspał.
Gdzie on by nie wyspał.
Wracamy nocnym z pięknej zabawy w jakimś warszawskim klubie. Marcin położył się na oparciu siedzenia, śpi. Jesteśmy w akademiku. Poszedłem do akademika. Śpimy w akademiku. Marcin stwierdził, że jest pijany, musi wracać do swojego pokoju. Odprowadziłem go pięknie. Położyłem go do łóżka. Marcin stwierdził, że nie, on musi się oprzeć. Przysiadł sobie spokojnie, oparł się o stolik i mówi, że on tak śpi. Ja go budzę.
I tak to było! Tak to leciało, jak to się mówi.
Dobrze, a Tomasz, ty z czego pamiętasz Marcina?
A teraz, a ja pamiętam Marcina, kiedy leciał ten kolejny odcinek Victoria's Secret. I <laughs> tam była taka piosenka I Want Candy. I my ją sobie ciągle włączaliśmy. I Marcin wyskakiwał z taką paprocią za szafy i w takim tańcu fajnym, wywijańcu tego, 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 nie? Wywijał, wywijał. I to było najlepsze właśnie, najlepszy był urywek taki, że on sobie tak już padł, że niby muzyka się skończyła, a my mówimy, że to wszystko się nie nagrało. I to wszystko trzeba powtórzyć od nowa. I on to powtarzał i to było jak krok po kroku, a ten pierwszy występ był improwizowany.
Tak, Tomku, tak, Tomku.
I szacun dla niego.
Dużo miłości.
Z takim szablonowym dosyć niestety pytaniem muszę podbić i zapytać się, czego pani życzy jako osoba bardzo emocjonalnie zaangażowana w całą tą imprezę, zresztą bardzo dobrze urządzoną imprezę, czego gratulujemy, parze młodej.
Życzę Marcinowi przede wszystkim no, szczęścia. No, szczęścia przede wszystkim Marcinowi życzę. No nie wiem, spokoju, wyrozumiałości, cierpliwości. Jak będą burze, że potrafili po prostu je rozgonić w swoim związku. Także dzięki.
Którzy tam wzięli ten ślub.
Wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń.
Wszystkich marzeń?
Wszystkich.
Ale myślisz, że tak od razu wszystkie trzeba spełnić, czy tak może krok po kroku, żeby tak poczuli, że to tak fajnie spełniasz te marzenia?
Krok po kroku.
W takim razie dziękujemy ci serdecznie za życzenia.
Czego państwo chcieliby życzyć Marcinowi i jego żonie?
Tylko miłości, radości, szczęścia, no i wszelkiej pomyślności.
No i żeby w szczęściu i w zdrowiu doczekali tak jak my tych złotych godów, bo my już jesteśmy po 50 z żoną. No i dużo, dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego. No.
W takim razie gratulujemy przede wszystkim 50 lat wspólnego pożycia. I przechodzimy od razu płynnie do brata Marcina. Nieco młodszy, aczkolwiek twarzowe to samo. No to jest widać, że to młodszy Marcin. Czego ty byś życzył bratu i jego żonie?
Życzę wam pomyślności na nowej drodze życia i żebyście mieli trochę niespodzianki przy oglądaniu tego 8-godzinnego filmu. Pewnie jesteście w trakcie trzeciej godziny, więc powodzenia.
Wszystkiego najlepszego, żeby wam się ułożyło. Ta chałupka, którą sobie tam teraz szykujecie, żeby była taka jak nasza. Fajna. Będzie. Nie, lepsza nie będzie. <laughs> Ale tak jak nasza. No i poza tym, no, proszę takich pytań z zaskoczenia nie zadawać. Dziękuję.
Nie planowałem, przepraszam.
Pozdrawiam mamę.
Udanego seksu.
Chciałbym życzyć młodym właśnie tego, czyli przede wszystkim miłości, tak? To jest rzecz, która pojawia się najczęściej w odpowiedziach, no a poza tym tych specyficznych różnych potrzeb typu dobre urządzenie domu, ciepło rodzinne, no i jakiś tam potomek, niekoniecznie w ilości drużyny piłkarskiej, jak ktoś życzył.